Ogólnie tu podnośnik jest do roboty czy tak, czy tak, bo opada, nie? Nie ma siły podnosić na przykład talerzówki. To mówię, jak już robić, rozbierać, plecak zdejmować, to już zrobić to nowocześniej, tak jak się teraz robi. Na te rozdzielacze, kurde, na błotniku. Witajcie! W dzisiejszym odcinku będziemy zakładać hydraulikę zewnętrzną do mojej 60. Jestem u mojego znajomego Wojtka.
Witajcie, cześć!
Tutaj Wojtek już robił to w swojej 60, więc pójdzie to sprawniej, szybciej. Ja nie chcę nic tu zepsuć, bo to za drogi sprzęt jest. Świeżo części przywiezione, jest cylinder z nakrętką, by nie rozerwało podnośnika. Tu będzie tłok. Wziąłem rozdzielacz dwusekcyjny, no trzeba będzie jakoś to podłączyć z turem. Co będzie dalej, zobaczymy. Także zaczyna się modernizacja 60, to jest dopiero początek. Janek, montuj przedni napęd. Nie, to przedni napęd. Widzicie, tu kurde porządek, poukładane wszystko, klucze. Aż miło popatrzeć. Gdzie te śrubki kłaść? O, już zgubiłem podkładkę. A tutaj ważne jest zaznaczyć na ramionach. Gdzie były, to już w domu zaznaczyłem. Otworzę tu do tłoka, zobaczę, jak tłok wygląda. No chyba pasuje. Na paletach postawimy ten plecak. Dobra, to było.
No coś nam blokuje.
Zaraz, trytytka nie.
Nie, trytytkę byśmy dawno już urwali.
Poszło. Dobra, o cholera.
O!
Czekaj, poczekaj, no spróbuję utrzymać, tylko że trzymam za ramiona.
Dobra. Niżej, na zaczep.
O kurde, dobra, kurde.
No i już jest nasz.
Pacjent na paletach. Zobaczymy, jak tutaj to wygląda. Czy można coś powiedzieć wzrokowo po stanie tych przekładni hipoidalnych?
Zaraz zobaczymy, czy nie ma. Zobaczymy, czy nie ma luzów na ataku. Minimalny, bardzo minimalny luz.
Chyba ty się musiał kupić w salonie.
Chyba tak. To wszystko, te dźwigienki są do wywalenia, tak?
Tak, tak, tak. I te całe tu.
A da się to jeszcze zhandlować?
No.
<laughs> O, poszło. Aha.
O, cały jest zrysowany.
To pół minuty i maszyna była na ziemi.
No, miała prawo. Straszne wżery są. O, i od dołu, i od góry. Tłok też jest szmelc cały zrysowany.
A sama wymiana pierścieni dałaby coś? Nic nie da, nie?
Nie. Po drugie jeszcze jest tu uszkodzony uszczelniacz.
Bo zaraz się znowu porysują. Aha.
Także.
No ten otwór w tym.
Mhm.
O, w kielichu na filtr, nie?
Na filtr.
16, a...
Nie mogą oni od razu, jak robią w firmie, zrobić tak, żeby to pasowało, tylko
No jest, 18.
No. A chyba, że tu jest jeszcze 18. Ale tu będzie 16 tak samo.
16 będzie. Tu będziesz, Jarku, musiał przegwintować dziurę na 18. Z 16.
to się przegwintuje, kogoś się poprosi, nie?
W nowej rurce jest większy otwór. 18 razy 1,5 gwint. Bo w przelewie, w powrocie jest gwint. Oko jest na 18, tu mamy śrubę 16.
Mhm.
Także to trzeba będzie przerobić.
Czy trzeba zdjąć teraz filtr też później, znaczy później.
Tak, później wyjmiemy.
Bo to filtr trzeba będzie przegwintować.
Tak, tak. W obudowie
Obudowie.
A może się da kupić filtr po prostu na osiemnastkę?
filtra
Czy nie?
raczej nie. Nie zgrzeszyłby.
No nie.
A te tulejki się trzeba kupić. A będą mieć chociaż?
No, takie rzeczy są od ręki dostępne. Troszkę. 4 tulejki, no cały zestaw uszczelnienia z tulejkami.
A jedna jest pęknięta? Czy ryśnięta?
Ryśnięte.
Tutaj mam taki rysunek techniczny jeszcze ze sklepu, jak kupowałem, jak zakładać. Pozdrawiam.
Nie obracaj. No i prawie idzie. No.
Może tak? Nie.
Próbuj. Prawie że.
Żeby teraz ten.
Bierz mnie po pazurach. Poszło.
Poszło.
Tu zamiast tego to będzie tak, nie? Tak. Tu zamiast tego dziadostwa będzie to. Powrót oleju. W 30 ten rozdzielacz oryginalny jest na wierzchu. A tutaj wsadzili to wszystko do środka. No i jest jak jest. No więc chyba lepiej dać takie coś niż iść w oryginał. Jeszcze tutaj uzbroimy na odchodne cylinder podnośnika. Ten porysowany nie jest, bo jeszcze tam nic nie jeździło, nie?
Nie. Uszczelniacze wkładamy piórem do ciśnienia oleju. Nie odwrotnie.
Warto wiedzieć. A tutaj mamy adapter, który pójdzie w miejsce rozdzielacza.
Rozdzielacze.
Ale dużo jest błędów, którzy ludzie wkładają odwrotnie.
Nie tą stroną, bo wtedy by ściskało ciśnienie uszczelniacz.
Jest czysty przepływ oleju.
Tak. Pyk, jakiś z długim trzoneczkiem, żeby się nie sypało. I już mamy złożone.
Siedzi.
Część pierwsza na dzisiaj koniec. Jutro mam węża pojechać, zakuć odpowiednio. Mam nadzieję, że spamiętałem jak. Zresztą napisałem sobie wszystko na kartce, co mam zrobić. Takie samo FI 18. Tu chodzi o to. Tuleje na wałek, komplet naprawczy, ramion podnośnika, odtłuszczacz, podpinka z kolana. Także trzymajcie się i do następnego. Cześć!
Na razie, cześć.